Solidarni z chorymi. To temat z okładki najnowszego numeru tygodnika Idziemy. Irena Świerdzewska na ten temat rozmawia z biskupem Romualdem Kamińskim, przewodniczącym zespołu do spraw duszpasterstwa Służby Zdrowia Konferencji Episkopatu Polski. Jak pandemia wpłynęła na styl pracy duszpasterzy w szpitalach, duszpasterzy chorych, jak zmieniła ich relacje z lekarzami i pacjentami, jakie nowe projekty są w tej chwili realizowane w polskich szpitalach. O tym wszystkim dowiemy się z wywiadu Ireny Świerdzewskiej. Na Watykanie funkcjonuje niezwykła apteka. Każdy z nas może tam pójść pod warunkiem, że będzie miał ważną receptę, którą okaże w bramie świętej Anny gwardzistom szwajcarskim. Ci dadzą mu specjalną przepustkę na wejście na teren państwa watykańskiego. O tej niezwykłej aptece, w której można nabyć również trudno dostępne w innych aptekach środki, medykamenty, pisze Anna Artymiak. Ksiądz Adam Anuszkiewicz wydał ostatnio płytę Siedem grzechów. Dlaczego ten kapłan pracujący z trudną młodzieżą, z młodzieżą w zakładzie poprawczym, zdecydował się rapować, nagrywać płyty? Jak pomaga mu to w lepszym dotarciu z Ewangelią do jego podopiecznych? O tym pisze Agnieszka Domańska. Pan profesor Kazimierz Dadak ze Stanów Zjednoczonych pisze o katolikach u władzy, o tak zwanych katolikach z nazwy, których jest pełno wokół nowego prezydenta Stanów Zjednoczonych. Ale podejmują oni często decyzje niezgodne z nauczaniem Kościoła i niezgodne z Ewangelią. Do nich profesor Dadak odnosi powiedzenie kardynała Richelieu: broń mnie Boże od przyjaciół, bo przed wrogami sam się obronię. Zachęcam do przeczytania tego tekstu Katolicy u władzy, ze znakiem zapytania oczywiście. Pewnie wielu z nas było wstrząśniętych widokiem dzieci, które skandowały pod okiem swoich rodziców hasła proaborcyjne na ulicach naszych miast. Czym to może grozić? Ojciec Dariusz Kowalczyk podejmuje ten temat w artykule Diabeł posługuje się dziećmi. Szatan, pisze ojciec Kowalczyk, bardzo czerpie satysfakcję z demoralizacji najmłodszych. Bądźmy w tej sprawie bardzo ostrożni. Z kolei Anna Miczen w artykule Chorzy naszym skarbem ukazuje coś zaskakującego. Pisze, że w roku dwa tysiące dwudziestym dwadzieścia trzy i dwie dziesiąte razy więcej osób, więcej istnień ludzkich zostało unicestwionych wskutek aborcji niż wskutek koronawirusa, tej epidemii, z którą walczy cały świat. Trzeba sobie zdawać sprawę z tych proporcji. Zachęcam do lektury.